To ma problem.
Dobra. Możesz Basti czytać czat.
To się kurwa szło nie zakładać. Proste.
<laughs> Możesz czytać czat. Dla ciebie jest cały.
Spoko, ale to ja wpierw muszę kurwa wygrać. Nie, noż kurwa nie.
Jeżeli ktoś jest na czacie, to mogę... <laughs> Nie no.
Prince kurwa, Prince. Ty szmato jebana.
Dupę ruchana.
Noż w pizdę kurwa twojej matki. Nie, kurwa nie. Nie szczymia. Gwałca cię szmato.
No ja też swoim mordą krzył.
Czyli disy z Bastkiem mogą być. <laughs> Dzisiaj.
Nie, dzisiaj to ja mam kurwa rage quit.
<laughs>
Kurwa pierdol się, pierdol się, aż ci kurwa wkurwioną minkę wyślę. Pierdolona kurwo. Aż mi pies wstał.
Bandzior!
Jaki bandzior? On nigdy nikogo nie ukradł.
Ja pierdolę.
Ma to po właścicielu przezwisko.
Gala. 36 HP.
Jeden gościu miał ksywa po swoim psie.
Marian.
No ciulnie jeszcze raz, kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz, no. I teraz dawaj, szarżuj, kurwo.
Halo, kto czyta czat, bo już mi się <laughs> kurwa nie chce.
Jo, zaraz, ino kurwa, opierdolę jakiegoś kurwa soczystego dupala, kurwa.
No jak co tydzień, nie?
I tego kurwa smoka. No dawaj, Prince się rozpędził, chuj ci w pysk. Mniejszy damage będziesz zadawać.
Magulum! Nie, to Marion.
Aj.
User joined your channel.
Dzień dobry.
O, psona, myślałem, że ci kompa
Siema.
Proszę spadać.
wyjebało.
Nie, nie wyjebało mi kompa.
Byłeś w tym dymku.
No byłem.
A no tak, bo ty do Edynku pojechałeś. A jeszcze kurwa dziwia, dlaczego ci nie ma.
No.
Co na czat?
No nie.
Leć, kurwa,
Co
I co mi
leć.
ja?
kupiłeś dobrego?
Tobie?
No.
Chuja, kurwa, nic nie kupiłem.
Pierdol.
I.
Bieda, kurwa, nic nie miał na stanie.
Póki były puste jak za PRL-u.
Niepotrzebnie żem tam jechał.
Co, nic nie kupiłeś?
No nie.
XD.
Pusto. Kubuś też nic nie kupił.
XD.
Biedny Kubuś.
No Kubuś, dobra, nie no kurwa, kupiłem. Nawet kupiłem 200 ml.
Adam!
To nie ja.
Dwa trzy żeście byli.
Ale to ten seta i no moja.
To coś ty kupił?
Bazę, aromat, grzałkę, bazę i aromat.
Awka długa, awka długa.
Głupi jesteś czy głupi?
Dlaczego?
Po co tyle?
No bo to było do Ali. Baza i aromat. A baza,
Ale Ala nie ma fali.
Zapasy robi.
aromat do mnie i do Ali jeszcze grzała.
Zapasy robi.
To na. Kiedy ty masz uro?
Co?
23 wrzesień.
Twoje ostatnie.
No i Ala ci chce kupić, nie?
No.
Ale skoro ona ci tak bardzo kocha, to niech ci kupi TFA 12 i to powiem.
Nie. Powiedziałem jej, żeby mi nie kupowała TV12. Powiedziałem mi w ogóle, żeby mi nic nie kupowała. A po ile jest w ogóle TV12?
Ja na... Po 600.
Tak, chyba o 20 zł droższa niż ten, co ona ci kupuje.
Aha, a co jest lepsze? Znaczy do mnie TV12 ma ciepły dym, nie?
Dwunastka. No właśnie nie, bo gadali, że jest o wiele gorszy niż ten na pompie.
Moim... Ale bacle ma.
No wiem i paliłem z niego przecież, nie ma takiego.
No ja też kurzył i do mnie bardziej jest ale jak kurzysz normalnie małe buchy, no to nie, ale jak weźmiesz już większe buchy, no to moim zdaniem już
Siema, grasz Pokémon.
No to masz tak samo jak z tej ósemki od Mai.
jest. No to nie wiem, to się jeszcze zobaczy.
No.
W ogóle kurwa szedłem do Dymka, nie?
Szłem.
Ona była też na Polce z matką. I Ida tam kupił, nie? I ona mi go do, że jej nie kupuje, bo ona nie ma pieniędzy, nie? To chuj, to idziemy, nie?
Wszyscy awka długa.
My ją spotkali zaś i ona nagle dostała pieniądze i tak i my się musieli cofać.
To...
Ale kto?
No jo.
Kurwa, wygram to.
Co wygrasz? W ogóle ja ci Bastek pisał na czacie.
Jest kurwa szmato jebana. Cię teraz kurwo wyśmieja.
Tej, opisał ci na czacie.
Mi?
Idź do kleszczu.
Bastkowi.
A.
Gdzie na czacie?
No w tej grze.
A to, że nie zaobserwował.
No to
Halo Marian, miałeś mi obejrzeć ten level, co będę go przechodzić.
Kurwa. Dobra. O, dobra, no to ja już wbiłem na czat, także spokojna twoja rozczochrana, Adam.
Yes!
Dobra, idę tam na dół, bo będę z nimi grał.
Gracz Pokémon, siema. Dzięki za tą jedną aktywność na czacie.
Jedną, jedyną.
Naprawdę, kurwa, dużo do czytania tu jest.
User left your channel.
Kto idzie? Kto komu poszło?
Józek poszedł. Jeden like nawet jest. O kurwa, jedna osoba ogląda.
O kurwa.
Także jest kurwa. O nie, dwie osoby oglądają, dwie osoby. Czy ten czat się rozkręci? Sprawdźmy to. Chyba Psona wyszedł, żeby pisać na czacie. Ale
Długa, znowu tam kaj z czetem. Awka.
Ej, on poszedł kanał niżej tam do nich.
jebany pedał. Po co, bo mnie kurwa oko swędzi?
Kurwa, po chuj się wychylacie, powiedzcie mi.
A po chuj ty się wychylasz.
Bo tak.
Ej, kto ogląda? Ja oglądam i ktoś jeszcze.
I ja.
Aha, no to czat się jednak nie rozkręca.
<laughs> Rzućcie coś.
User joined your channel.
Idę do was, bo mnie wyzywają.
My też możemy jak chcesz.
Kurwa to chuj.
Nie!
User left your channel.
Ale czekaj, kurwa to chuj.
To kurwa chuj. Chuj kurwa.
Nie. O nie, dobra, ja już wiem. On był w Bangkoku.
No i dawać galę, dawać.
Tona był w Bangkoku.
Był w Bangkoku.
Bangkoku.
Jeżeli on był w Bangkoku, to ja pójdę na studia.
Adaś long czy short?
Short.
Kurwa, ale no nie ma nikogo na tym czacie. Ja pierdolę.
<laughs> Ej, to dzisiaj było rano 14 osób, nie?
O w chuj, to twój chyba rekord.
No, rekord, dwie osoby wyżej.
No i no jakiś nubek.
Krew w głowę płyną myśli.
Ale mnie kurwa ucho swędzi, ja pierdolę.
Nienawiść.
80. Ciul, ale ty masz czasami live'y po 5 wyświetleń te.
Adaś, masz kluczyk? Adaś,
Co?
Ale 109 nawet masz.
masz klucz?
Nie mam klucza, właśnie ja sam szukam.
Teraz znajdę.
Ja muszę zobaczyć, który twój live ma 186 wyświetleń. Uuu. To chyba był live ze mną.
Nie, to był live bez ciebie. Wtedy.
Nie, ale ja wiem, że ten, że najwyższy no ty miałeś ze mną na live.
No.
183, no.
Adaś short?
Tak. O kurwa, ale wy macie tam najebany tych awek.
Trzy osoby są, trzy osoby są, trzy osoby są.
A to ty tam stoisz.
No kurwa, mać więcej was kurwa matka nie miała?
No nie.
No nie.
To są bliźniaki trzyjajowe.
10 jajowe.
Trzy jajowe, ja pierdolę, bastek.
No ojciec miał trzy jaja, no co zrobić?
Ale to nie chodzi o to, że ile ojciec miał jaj, ile matka miała jaj i tych jajowodów.
Cztery osoby. Uuu, rozkręcamy imprezę.
Rozkręc, proszę coś pisać.
Piszcie.
Pisać byle co, jakieś gówno pytania albo nie wiem.
Ja będę odpowiadać z miłą chęcią, aż mnie kurwa oko swędzi.
Możecie nawet wyzywać. Mi to tam obojętne, żeby coś się działo. Możecie, nie wiem, szkalować papieża, disa, nie wiem.
Palić, nie dobra, nie dobra, nie.
Nudesy, jak jest jakaś dziewczyna mi wysłać albo coś.
Nie, Adaś,
To znaczy nie.
<laughs> A, no to ten.
Bastek by wolał od synków.
No to zależy.
A to dlatego Marian mi od miesiąca wysyłasz.
<laughs>
A ja kurwa myślę, o chuj ci chodzi, nie?
<laughs>
Patrzę, a ty mi jakieś zdjęcia wysyłasz, kurwa, ja nawet na to nie patrzę potem, nie? A tu nagle takich rzeczy się dowiaduję.
Jak nie patrzyłeś, to mnie zraniłeś.
Proszę szkalować papieża.
Nie. Nie, nie szkalujcie papieża, to jest nieładnie. Nie wolno obrażać drugiego człowieka, którego nawet kurwa nie znacie.
Dlatego ja chcę was wszystkich poznać.
Kurwa!
Adaś, ja cię chciałem zabić, ale niestety on był pierwszy. A już miałem pięknie na twojej głowie.
Adam to jest prawdziwy youtuber.
No, drzemot dla subów.
No.
Ma ktoś Falchiona Rabi?
To jest do osób, kurwa.
Ej, Adaś, Adam, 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 Adaś, Adaś, Silver Elite!
No. Super.
Jestem bogiem tej gry.
Gold 3.
Tam
Pierdalać tam, nie czekać.
Sprzedaż za M4 albo Digla.
Global Elite szmaty. <laughs>
O. Kurwa, wbijać! Jest jedna awka, dwie no! Dawać!
Trzy osoby.
No. 4 ja widzę.
Gdyby nie to, to bym was zniszczył. Gdyby nie ten reload.
Filipa, za co sprzedasz?
Adaś, ale tak was pocisłem.
Jeszcze raz.
Ale mnie kurwa te oko swędzi, szczypi, kurwa chuj wie co.
No pisać to na czasie, co wy będziesz nim oglądać.
No wiesz, są trzy osoby, z czego tylko najprawdopodobniej jedna może być obcym, który to ogląda. Także...
Kurwa! Jebać cię! Uff.
Pizdę, bolka i lolka.
A, pierdolę tą kulturę. To zmiana mapy, bo to jest mapa bez sensu.
I no masz jedną drogę, a my się skampimy i tyle.
No właśnie.
Dlatego my mieliśmy, jak grałem sam, to mieliśmy jedną taktykę. Każdy kupuje flesze. I to leci 20 fleszy, nie ma szans, że nie zabijesz.
Adam, jak czat się uruchomi, to ten, to mi godek to.
No, okej.
Bleza, a tak to przynajmniej jeszcze pogram.
No nie, mnie rozdupi. Nie mam co zrobić na tej mapie na Tero. Jest taka bez sensu mapa, nie?
Sam jesteś bez sensu.
Ty jesteś bez sensu.
Ty jesteś bez sensu.
No, wszyscy jesteśmy bez sensu.
Prawda, ja nie.
No tak, bo Basek, ty jesteś idealny.
Bo mnie oko swędzi.
A, no tak. Ale kepel przez flesza, ja pierdolę. Jaki to był błąd, jak on się wychylał. No kurwa, ja ty się wychylił jak ciul. Jebać. Ale dostanę bana za obrażanie się.
Uuu.
Zdobądź. Uuu. Zdobądź. Uuu. Bier to. Uuu. Zdobądź. Uuu. Zdobądź.
Ale go nie umiem trafić, bo chuj.
Uuu. Zdobądź.
Adam.
Co?
13-8. Easy.
You win.
18-14.
A ktoś ma bajoneta w klubie?
No to ty słaby jest dzisiaj, Adamku.
No bo kurwa ta mapa jest przyjebana.
Nie zwalaj na mapę, po prostu ty jesteś coraz słabszy.
Nie wal do mapy.
Kurwa, flesze pod ryj mi dał, nie? Bijać, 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 bijać.
Long czy short?
Chuj cię to obchodzi.
No, long. Jeszcze dostałem banie od niego, nie banie. Overpassa.
Pania u cygana, do rana, do rana.
Albo Saul.
No chyba cię pojebało, że mnie rozpierdolisz cfelu jebany.
No chyba cię pojebał, dziewczynko. Zadaj. Tak.
Adaś, wiesz co ci powiem, zdychasz teraz w tej rundzie. Właśnie w tej zdechniesz. Powiedziałem, że przeze mnie, ale... Pewne. Adaś, to jest po prostu pewne, że zdechniesz. Ty grasz z dakami, tak?
No to mogę.
Ten tyle flashów od naszej na mordę, że to jest magia.
Podaj.
Saul.
Kesza, kesza.
Też, dobra.
No, no i chuj, asfalt.
Podaj.
Nienawidzę tej mapy, ona też bez sensu.
A ja mam problemy, bo ja nie mam gdzie trzymać mojego złota.
Adaś, zobacz, czy ci klucz dropnął.
Zaraz. Plecy.
Ja jestem Maciek. Maciek. Mama, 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 Maciek.
Plantuj.
Maciek. Maciek. Mama, mama, Maciek.
Z tunelem czerwonego Marlboro.
No jeszcze dwa musicie wygrać co najmniej.
Ale ja nie patrzę na wynik, jebać wynik.
Ale...
Dodaj do posycenia.
Flashbang!
Atakujemy
A to... O. No oczywiście nic nie dostałem.
Nikt.
To chyba was pojebało.
Diego. Bijemy Diego.
Wiemy wielu.
Dzięki za suba. No, chyba ktoś dał, mam 134 już. Czy miałem 134? Jest, jestem w tero. To łatwiejsza strona.
O, Tero, jak słodko.
Dobra.
A to jest ta przerąbana mapa, ja jej nie lubię.
Też nie. To chuj brać. Drzwi, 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 drzwi.
Ja jej nie brałem. Idę wentylami na górę.
Warto tu nadchodzić na ten. Stać kurwa przy tych tostach.
Jeszcze jeden jest po prawej. Adaś, drzwi po prawej, jak żyjesz jeszcze.
Żyję, żyję.
Baza!
Ha. Ha.
Kontynuuj.
On ci chciał kosę walnąć.
Nie ma bat.
Ale coś mu nie wyszło temu syneczkowi.
Chyba się pojebało, że...
Adaś, ale ty byś się załamał, jak ja bym ci tak kosę walnął.
No jak ty, to ja. Kampi na respie u siebie.
Uuu, proszę. To.
O! Kurwa, wyleciał.
Bastek.
To.
Most.
Ty pajacu.
Droga, droga.
Marian, ty kretynie, robili cię na szynie, ją.
No, ja. To ja go ubiłem, ja.
A ja Marianowi pojechałem po ambicji.
To Bastek pojechał.
Ale gdzie pojechał?
No po ambicji.
Kiedy?
Do Deutsch pojechał.
Deutschland, Deutschland.
Kurwa, über alles.
Ej, jak coś, to Bastek to jest ruski Niemiec.
Nie jestem ani ruski, ani Niemiec.
Bo na Polaka to się nie nadaje.
Kurwa. Ty się <laughs> nadajesz jedynie na to, co na mojego kurwa pisiuta.
Adaś, jak pocisk. Tak pocisk jak baska w nosie.
Ale nie no, w sumie
Ha, ha.
to faktycznie nie nadaje się na Polaka.
Nie, gadałem ci.
Bo jestem kurwa Hanys Gorolu.
No.
Ja jestem Krojcok.
Ja też Krojcok, niestety. Matka Polka, ojciec Hanys.
Ja się nie będę chwalić.
Ty to Hanys.
Ojciec z Sosnowca, mama z Polski.
Pojebało cię. Jak ja bym się dowiedział, że mam rodzina w Sosnowcu, to bym się już dawno zabił.
Byś musiał sobie wyrabiać paszport już.
No akurat muszę to zrobić.
Adaś, oni są na dole.
Akurat to muszę zrobić paszport.
Dobra, możemy raszować.
Skąd? Idź do dole.
Terrorist win.
Kurwa, jaka to jest easy mapa dla TT, nie?
Co?
Jaka to jest easy mapa dla TT, nie?
No nie wiem, wadziłbym się.
No kurwa, stoisz w tych chwostach i bronisz. Jak z tym source'em? A, zapomniałem.
Ty ciągle narzekasz, nie? Ciągle narzekasz.
A co mam innego robić?
Tam ci się kurwa nie podobało, tu ci się nie podobał, kurwa. O, ktoś napisał, jak z tym sourcem.
No, za niedługo zainstaluję, wiesz.
Ej, jeden jest nad drzwiami, a drugi jest całkiem po prawej.
Drzwi, wiem, widziałem na kamerach.
Boże. O, to jest jedna z moich ulubionych map. Największe lachy na niej przeżyłem. A zwłaszcza na Kodmoda.
Awka, most, most, awka.
Spoko.
Bastek, masz gdzieś w okolicy most?
Moc? Nie.
Kurwa. A drogę?
A czemu? A co?
A drogę masz jakąś?
Drogę to mam.
Nie. Dobra, Urban, beda, 16 na zgodzie. Lajtowo. Aż się po jajach podrapię. Muszę się umyć. Jeszcze raz.
A czemu się pytasz, czy mam jakąś drogę?
No bo myślałem, że wiesz, że tak Niemcy to sobie skalkulowałem, że taka bieda, bo to jest jedno z biedniejszych państw w Europie, nie?
Kluczyk?
Chłopie, a ty myślisz, kurwa, jak ja byś tu dojechał, kurwa, brytwanką?
Tak jak w średniowieczu na koniu, nie?
Grałeś kiedyś na świata?
Grałeś kiedyś na cheatach?
Na czym?
Ja dużo grałem, no.
Ja dużo grałem.
Ja też dużo grałem kiedyś na cheatach, się przyznam. I się do tego nauczyłem się tak grać w CS-a, nie?
Tępniak też idzie. Na cheatach?
Ej, na schodach. Na drzwiach jest.
Wiem, widziałem.
Jeszcze jeden jest u góry.
Albo się pograł teraz takiego Kodmoda, ja pierdolę.
Uważaj, na samej górze jest. Pajac.
No! Stepniak też idzie? To powiedz mu, żeby przyszykował już cygarety, albo wpierdol.
Ja, ty. Ty.
No, a kto inny? Grałeś na CPC?
Pasek.
Grałeś na CP...
CPC, co to jest CPC? Czekaj.
Zapytaj się u Ibana, o której on idzie.
Cygan pije cygarety.
16. Jak?
PC?
Nie, cygan pali cygarety.
Cygan pali cygarety.
Pandzior.
Grałeś na cygan pali cygarety? To wpierdol, XD.
No to nie. Bo będę musiał zakupić cygarety za moje pieniądze.
Ale to grałeś czy nie?
Nie grałem. Co to jest CPC?
To cygan pali cygarety.
A.
Truskawkę masz kluczyk może?
Adaś, on już ci to tyle razy powiedział.
No to, no dobra, no to nie grałem w cygana, który pali cygarety.
Pytaj się.
Nie grałeś?
<gasps> Ale mnie zniszczył.
Taki cheat pack. To możesz grać cyganem, który pali cygarety.
Nie, to Tokyo Drift to jeszcze miałem, nie wiem ile, 9 lat. Nie, 10.
Pół na dachu.
Jeden próbował raszować.
O chuj ci teraz poszło z tym Tokyo Driftem.
Tokyo Drift to był kiedyś taki cheat do CS-a. On tam nawet...
Masz tam nawet teleport do spawna innego teamu.
XD. Nie, Tokyo Drift, kurwa tam. Jeden drzwi idzie. Na dachu siedzi przy wentach.
Ale w sumie według mnie to granie na cheatach to jest jak kurwa bycie najedzonym przed jedzeniem, nie? Adamek PLL2.
Adaś, ja ino raz grałem na cheatach, co grałem 1 na 1 ze stępniakiem i załączyłem WH i przenikanie przez ścianę.
Masz ktoś kluczyk?
On się dziwił, czemu ja go zabijam co chwilę.
Ja też tylko raz grałem na cheatach, bo kurwa grałem z pandą na kodmodzie, nie?
No.
No.
I nagle wdupił cheater.
Aha.
Ja i panda postanowiliśmy ściągnąć cheaty. To znaczy najpierw panda ściągnął cheaty, potem pandę przeniosło do jego teamu.
Aha.
I ja byłem sam na dwóch cheaterów, nie?
<laughs>
XD.
No to też ściągnąłem cheaty.
To już jest u nas.
Ale to i tak nie było do ugrania, kurwa.
A dać masz jakąś skrzynkę?
Nie mam właśnie już. Ja szukam klucza.
Nie, bo ja też, ale jak chcesz mieć klucz, a masz na przykład dwie skrzynki, to się z kimś zamień, bo oni chcą się często zamieniać.
Kluczyk ten klucz.
No, ja wolę klucz, bo chcę otworzyć skrzynkę z diglem. Chyba że otwarłem tą skrzynkę?
Awka, masz klucz?
Nie, jeszcze nie. Marion!
Gamer, masz klucz?
Full auto, becz.
W sumie mnie granie w CS 1.6 ze skinami jest kurwa niepoprawne.
No, bym ci oddał, jakbym miał.
Jak to nie?
Jak chcesz kurwa grać na skiny, to sobie pograj kurwa w Goła.
Kurwa.
A masz pieniądze na goła?
Kurwa, ja mam.
Ja mam.
Masz?
No.
A dasz? Znaczy pożyczysz.
Nowy ten Tokyo Drift.
No wiem, że Tokyo Drift, bo tam trzeba było się pobawić.
Nie pożyczam pieniędzy.
Ale co pożyczasz pieniędzy? Myślałem, że masz go na Steamie tego.
Agulum jest na tym, na ścianach.
Nie pożyczam pieniędzy. Ja mam pieniądze, żeby sobie kupić.
No, myślałem, że masz CSGO.
Ja.
A na chuj mi na razie. Ja dopóki nie będę miał ten komputera jakiegoś, to po chuj mi mam kupować.
Przecież masz ten tablet.
No, a na tym tablecie to myślę, że mi go pójdzie.
No.
Aha.
No te.
Chyba kurwa na najniższych, kurwa, z włączonym ekranem.
No
Ja mam też goła. No to fajnie, że się chwalisz.
Adam.
Co?
Dawaj nagrywamy Dying Lighta.
Dying Light?
Co?
To spoko, tylko będę musiał ściągnąć z torrentów.
Ale to na multi nie
W Source też są serwery ze skinami, no i co mnie to interesuje, kurwa.
Adaś, tam nie masz ten...
No.
Jak masz te serwery, to sobie nie zagrasz na torrentach. Ze mną chyba.
To nie.
Bo to się jakoś dziwnie, tam nie ma serwerów ani nic, no tam masz poczekalnię jedno.
Jedna bania. Druga bania i trzecia bania. Nie.
Czekamy dziś do powstania.
Wiadomo skąd. No jestem w CT. Kurwa, nie. Marian, wyleź no tymi drzwiami.
To jest. Dobra, poświęcę się. A dostałem jeszcze z maila. Aha, drzwi mnie przycięła.
O. O to mi chodziło właśnie.
O ty mendo! Ja myślę, że ty jesteś ze mną.
Dying Light.
Fajnie leci.
Przez Hamachi możecie w Dying Light.
Ja.
Znaczy Dying Light to bym sobie pograł, nie? To była kiedyś moja najulubieńsza gra, nie? Mam ją nawet do dzisiaj gdzieś tam schowaną na Steamie, daleko w głębiach, na takim zwanym dark webie. Kupiłem ją za 2 bitcoiny.
Nie kupuję jej w ogóle.
<laughs> Zamknij się.
Ale na streamie tego nie muszę wiedzieć. Adam, ja mam z dodatkiem jeszcze tego Dying Lighta.
Przyznaj się. Adam, musisz się przyznać, że po prostu hajs z YouTube'a się nie zgadza.
Awka! A ja hajs z YouTube'a się nie zgadza, proszę dawać pieniądze. Pieniądze!
Adam!
Wpłacać!
Adam!
To.
Wiesz, że ja ci mogę udostępnić grę na Steamie, nie?
Serio?
No. I możesz grać...
No to weź do CS-a mi.
Właściwie możesz grać ze mną w CS-a. Na swoim koncie.
Jeżeli mu udostępniasz CS-a, to nie możesz.
Czemu?
Nie możecie grać razem.
No nie możemy.
Ale no to najwyżej on by sam grał.
No.
Ja nie grał.
O, Maria, dopiero teraz mi to mówisz.
<laughs> Sorry, zapomniałem. Ja psa nie udostępniałem. Żeby grał sobie w tego.
A, nie ma defa. Co?
Żeby grał sobie w Borderlandsa.
Tak live'a w CS-a go nie będzie, bo przecież mi ping podskoczy do miliona. No, AWP.
Nie będzie w pingu.
No to weź no. Przerywam streama. Przepraszam was bardzo.
Nie.